Hej, hej, zapraszam Was już na odcinek y, kolejny właśnie z tymi zestawami. Y, zestaw pierwszy był identycznie jak ten tutaj. Tutaj mamy zestaw drugi. Jeżeli nie oglądałeś y, odcinka właśnie z tym zestawem pierwszym, no to y, miło byłoby, gdybyś właśnie obejrzał i później zobacz, co będzie w tym zestawie. Zobaczymy wspólnie. Sama jestem ciekawa, który zestaw będzie lepszy. Możecie trzymać kciuki. Zobaczymy, jak się spiszą maluszki. Super linie, no też ciekawe. Wkład to oczywiście jedenaście złotych, tak samo jak i w zestawie pierwszym. A więc co? Patrzymy, czy coś tu jest. Zaczynamy od maluszków. Super siedem z numerem czterdzieści pięć. Szukamy siódemek. cztery, dziewięć nam tutaj dają. Piątkę. Mhm. Dwójka. Ósemka. Szóstka i ostatnia szansa. Trzy, a już wyglądało jak siedem, co nie? Ale nie. Yy, super trzynaście. Mamy dwie właśnie takie zdropeczki. To jest z numerem czterdzieści dwa. Oczywiście szukamy trzynastki. Po prostu zwyczajnej trzynastki. No, tutaj troszkę wysoko, jak na trzynastkę. Za wysoko. Tu się troszkę zniżyło, więc może do trzynastki dojedzie. Oj nie, bo znowu wysoko. A tu dziewiętnastka. No to nie. Ostatnia z tych maluszkowych z numerem dwadzieścia osiem. No i także trzynastka tutaj by mogła wpaść. O, dwunastka, ale blisko. <laughs> O, jedenastka. dwadzieścia osiem. pięćdziesiąt trzy. Ostatnie dwie szanse. dwadzieścia siedem i pięćdziesiąt osiem. Oj, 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 nie ma. No to czas na superlinię z numerem trzydzieści dwa. A poprzednie jakie miały? trzydzieści pięć. Zobaczymy. Szukamy klucz. Szukamy klucza. Mamy tu i tu. Dobrze.
Korona. Minimalnie może powiększymy. Szukajcie ze mną. Klapki. Mm, nie ma. Słonik. No słonik jest. <laughs> Uciekł tam na, na tą podkładkę, bo tutaj go nie ma. Leżak. Mamy. Bo już myślałam, że uciekł z leżakiem, ale nie. O, dużo ich tu. Nawet tutaj. Wysyp leżaków normalnie. Leżak tyle. Moneta. Nie widzę. O, jest. Jest i moneta. Mamy też tutaj. No dobrze. Oksy. Oczywiście są. Mhm. Yy, typ pojazdu ekspresowego nie mamy go. Pikawa. Dla Was oczywiście się jakaś znajdzie. Leci do Was. A tutaj nie ma. No dobrze. O, kolejny pojazd ekspresowy, a ten jest? Nie ma. Krabiston. O, jakby łódź wpadła, byłaby linia. No niech tutaj walczy o linię, bo widać, że te maluszki coś tu zawiodły po całej linii. A może super linie faktycznie będą super.
Dobrze, przechodzimy już do drugiego rządku. Biedron mamy. Mamy tu i też tutaj, też tu. Dobrze, i tyle. Popcorn mamy. O, jakby księżyc. O właśnie, księżyc może, może wpadnie. Wiecie, jak to z tymi księżycami bywa. Ostatnio się przekonaliśmy. Lody. Mm. O, jakby kości tutaj zawitały. Byłoby dobrze. O, łódź chyba się eliminuje niestety. No, parasol chyba znów go nie ma. Nie mamy. Sakwa. Mamy. Tu i tu. Ok. Wiatraki. Będzie ich dużo, z tego co kojarzę. Na dole bardziej. No tutaj mamy wiatrak. Tutaj i tutaj właśnie dużo. Tak, ostatnie, ile? Pięć symboli zostało ostatnich. Ptaszyna. No to piłka jakby wpadła, byłoby ok. Ale już się eliminuje. Szybko poszło. O, albo podkowa. I tyle. Ok, lecimy dalej. Dzwon. Mamy tu. I też tu. I tu. No, kości się eliminują. Pewnie dadzą czapkę i motyla. Motyl. Mm. Motyl, motyl. Mamy tu.
Ostatnie dwa symbole. Czapka. O, diament mógłby zaskoczyć. Czy to by właśnie wtedy diament? Nie, chyba księżyc. Dobra, czapka. Uwaga, ostatni symbol. Arbuz. O, mamy, ale nie ma, nie tworzy nam linii. No, nie ma wygranej żadnej, ale upewnijmy się, żeby nie było. No nie ma. Zapraszam na szybkie podsumowanie. Zestaw drugi, no widzimy, że jest gorszy, ponieważ, ponieważ nie przyniósł żadnej tutaj wygranej. Nawet maluszki się nie spisały, nie przyniosły dwóch złotych. No ale okej. Okay. Kto oglądał zestaw pierwszy, to wie, co tam, jak tam było. Mam nadzieję, że właśnie mimo braku wygranych tutaj w zestawie drugim miło Wam się oglądało. Jeżeli tak, no to zachęcam nowe osoby do zostawienia subika. A stałym tutaj yy, widzom dziękuję za obecność i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!